Fotowoltaika.
Prąd ze słońca.
Zbuduj własną mikroinstalację fotowoltaiczną i uniezależnij się od cen energii.
Nie przepłacaj za prąd. Obniż rachunki za energię o sto procent.
Program dopłat do fotowoltaiki. Mój prąd plus pięć tysięcy plus dziewiętnaście procent zwrotu podatku. Fotowoltaika, fotowoltaika. W internecie aż huczy od informacji na jej temat. Ale jaka jest prawda?
Postanowiliśmy to sprawdzić, uzyskać informacje z pierwszej ręki. Opracowaliśmy więc zestaw pytań do lokalnych prosumentów, czyli konsumentów wytworzonej przez siebie energii, by przeprowadzić z nimi wywiad.
W swoje działania zaangażowaliśmy wielu wolontariuszy, uczniów z naszej szkoły, z którymi wyruszyliśmy w teren. Przepraszamy, czy możemy coś ogłosić? E, realizujemy konkurs o fotowoltaice i chcielibyśmy rozdać ankiety. E, czy ktoś ma może fotowoltaikę w domu, instalację? Super. Tym sposobem dotarliśmy aż do trzydziestu ośmiu gospodarstw domowych naszego powiatu, w których zostały zamontowane panele fotowoltaiczne.
Rezultaty przeprowadzonych przez nas badań postanowiliśmy zaprezentować Damianowi, absolwentowi naszej szkoły, który już od ponad roku jest właścicielem przydomowej elektrowni fotowoltaicznej.
Witaj Damian, powiedz nam jako student Szkoły Nowoczesnych Technik Grzewczych Viessmanna oraz osoba, która lada dzień stanie się instalatorem mikroinstalacji odnawialnych źródeł energii, co sądzisz o tych wynikach?
Na tych wykresach widać, że najwięcej instalacji powstało w dwa tysiące dziewiętnastym roku, zapewne ze względu na dofinansowanie w ramach programu Mój Prąd oraz zapowiadane podwyżki cen energii. Stąd też największe za-, zainteresowanie instalacjami w tym roku. Tu z kolei możemy zauważyć, że o założeniu fotowoltaiki zdecydowały u większości przede wszystkim względy ekonomiczne, w dalszej kolejności ekologiczne czy możliwość uzyskania dotacji. To świadczyć może tylko o jednym, że ta inwestycja jest naprawdę opłacalna, a potwierdzają to kolejne wykresy. Na pierwszym wszyscy badani są zadowoleni z podjętej decyzji, a na drugim uzasadniają to przede wszystkim tym, że płacą niższe rachunki za prąd. Dalej możemy zauważyć, że całe przedsięwzięcie realizowane jest w stosunkowo krótkim czasie, miesiąc, dwa, jak i pokazują wyniki u większości bezproblemowo. Poza tym wśród badanych instalacji zakładane były w czerwcu oraz sierpniu, miesiącach letnich, kiedy produkcja energii jest największa. I od razu w rocznym rozliczeniu energii można liczyć na zyski związane z mniejszymi rachunkami. Wynika to z bilansowania energii wyprodukowanej w instalacji z pobieraną z sieci energetycznej.
A czy mógłbyś nam jeszcze raz powiedzieć, o co chodzi z tym bilansowaniem energii?
Przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że instalacja pracuje w połączeniu z siecią energetyczną, traktując ją jako magazyn energii. Dzięki bilansowaniu nadwyżka energii wyprodukowana w miesiącach letnich bezproblemowo można wykorzystać do zasilania domu również zimą. Prosument ma możliwość skorzystania z wyprodukowanej nadwyżki przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni od momentu wprowadzenia do sieci energetycznej.
Podsumowując, tak na zakończenie, jeszcze jedno pytanie. Czy tobie, jak i osobom, które udzieliły nam wywiadu, opłaciła się inwestycja w fotowoltaikę?
Tak, zdecydowanie. Rachunki za prąd teraz są w wysokości dwudziestu do trzydziestu złotych, są tylko za przesył i za opłatę handlową.
A kiedy tobie się zwróci ta inwestycja?
Myślę, że w ciągu siedmiu lat przy tych obecnych cenach energii.
Ale osobom, które założyły instalację w dwa tysiące dziewiętnastym roku, e, zwróci się znacznie szybciej, prawda?
Tak, z, głównie z powodu programu y, Mój Prąd.
Dziękujemy za rozmowę, a Was zachęcamy do tego, abyście zainteresowali się tym niezwykle opłacalnym, ale też odnawialnym źródłem energii.